Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu urodowym, ale w kuchni. Nie bez kozery tutaj zaczynamy w kuchni, ponieważ słuchajcie, jesteśmy tym, co jemy. To jest niby oczywiste, ale jednak różnie z tym bywa. Im jemy więcej produktów bogatych w składniki odżywcze, tym lepiej będzie wyglądać nasza skóra, tym lepiej będziemy się czuli. Tak to działa. Nie samym kremem możemy zdziałać w pewnym wieku już trzeba myśleć dokładnie, co jemy i będzie miało to wpływ na naszą skórę. Oczywiście kremy jak najbardziej, tak? Pewne triki urodowe w tym vlogu zaraz Wam pokażę. Natomiast najważniejsze jest to, co od środka. Jeśli ten vlog będzie się podobał, to pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i wiecie co dalej. I od razu powiem o pierwszej rzeczy. Troszeczkę tak z nieśmiałością podeszłam do tego produktu i z taką niepewnością, czy aby to zadziała. Ale pokazywałam to na Instagramie, a nie każdy z Was ma Instagram, więc pomyślałam, że pokażę i tutaj, bo to się sprawdziło. Mowa o kolagenie este Synergy, który stosuję już 4 miesiące i który działa. I ja teraz Wam powiem, o co chodzi z tym kolagenem. W pewnym wieku, a dokładnie około 40 roku życia, produkcja kolagenu ulega zmniejszeniu i te włókna kolagenowe coraz wolniej się regenerują. Dlatego trzeba sobie jakoś wspomóc. Ja nie do końca wierzyłam w takie produkty i poprosiłam markę este Synergy, żeby mi przysłała większy zapas. Ja sobie to popróbuję, zobaczę. Jeżeli będzie efekt, to podzielę się z Wami tutaj informacją o tym produkcie. No i jest efekt. I już mówię, 4 miesiące mniej więcej już piję kolagen i widzę, że mam lepsze paznokcie, mam lepszą skórę i przede wszystkim nie mam już problemów z kolanami. A paręnaście lat temu miałam poważny wypadek na nartach i o te kolana muszę bardzo dbać. Ale ciągle chrumkają, ciągle coś tam brakuje, brakowało mi mazi w tych kolanach. I odkąd piję kolagen, w ogóle moje problemy ustały. Wygląda to tak. Codziennie wieczorem, najchętniej wieczorem, wypijam właśnie taką fiolkę rozcieńczoną z wodą. Zaraz Wam pokażę, jak to się robi. Ten kolagen oprócz tego jest suplementem diety, oprócz tego, że zawiera właśnie kolagen, zawiera też kwas hialuronowy, witaminę C, E, biotynę i cynk. I dlatego te wszystkie składniki tak świetnie zadziałają na paznokcie. Jeśli mnie tam śledzicie, to od jakiegoś czasu właśnie maluję paznokcie w stylu French, dlatego że po prostu wzmocniły mi się te paznokcie. Lakier już nie odpryskuje, one są twarde, mocne, a zawsze miałam z tym problem i wiecie doskonale o tym. I słuchajcie, robi się to tak, trzeba wstrząsnąć przed użyciem. Bierzemy szklankę z wodą najlepiej, można z sokiem, ale ja wolę z wodą, tak mniej więcej 100 ml, czyli troszeczkę mniej niż pół szklanki wody i wstrząsnąć i po prostu wlewamy.
O tak. I słuchajcie, wypijam to wieczorem. Smakuje to jak kompot z czereśni mojej mamy z dzieciństwa. Dokładnie praktycznie ten sam smak. W ogóle nie ma to zapachu. Słuchajcie, to jest dobre. I to pomogło właśnie na moją skórę, na paznokcie, na kolana. A ja muszę dbać o te kolana, bo i mama, i tata w mojej rodzinie mają problemy z kolanami, więc jest prawdopodobieństwo, że ja też będę miała. I to działa. Ponieważ jest to współpraca, zostawiam Wam kod rabatowy. Zauważyłam pierwsze efekty po skończeniu pierwszego opakowania, jak zaczynałam drugie. A więc taki właśnie jedno opakowanie takiego kolagenu 28 shotów, no to jest takie minimum. Przy drugim zobaczycie już efekty, a przynajmniej ja zobaczyłam i ten produkt zostaje ze mną na całą jesień. Drugi trik urodowy, który sprawdza mi się od jakiegoś czasu i śmiało mogę Wam polecić, to, uwaga, wieczorem zmieszanie mniej więcej takiej ilości serum albo kremu do twarzy z samoopalaczem. Czyli zobaczcie, tu mam krem, dokładam do tego kropeczkę samoopalacza i mieszam to razem i w taki oto sposób, w takiej konsystencji nakładam na twarz. Co ja uzyskuję? Uzyskuję delikatny efekt opalenizny, ale taki jakby skóra była muśnięta słońcem. Dodatkowo taki miks nie ma takiego, wiecie, zapachu, choć ten samoopalacz Sisley jest właśnie super, bo w skali od 0 do 10 to ja bym dała mu pół, że jest ten, wiecie, specyficzny zapach, praktycznie go nie ma, ale właśnie w zestawieniu z kremem to już w ogóle. I słuchajcie, rano budzę się i ta skóra jest taka jakby po wakacjach, właśnie delikatnie muśnięta, dotknięta słońcem i cudownie taki efekt się sprawdza. Ja to stosuję od jakiegoś czasu, polecam i Wam. I kolejny trik urodowy, który stosuję od niedawna, bo powiedziała mi o tym pani fryzjerka, jedna z pani fryzjerek, a powinnam to robić, bo dla moich włosów naprawdę robię minimalnie. Zaczęłam to stosować. Rozczesuję odżywkę do włosów pod prysznicem grzebieniem. Już tłumaczę. Z reguły jest tak, że jak jesteście pod prysznicem, nakładamy po szamponie odżywkę na włosy i spłukujemy, ale dużo lepiej jest na wyciśnięte włosy, odciśnięte nawet ręcznikiem, nałożyć odżywkę i rozczesać grzebieniem, takim z szerokimi palcami, po całości, żeby ta odżywka dostała się nie tylko na wierzch głowy, tam byle jak, ale żeby dostała się do każdego pojedynczego włosa. Dzięki temu te włosy będą zdrowsze. I kolejna ważna sprawa, to już stosuję dłużej, Jak spłukujecie odżywkę do włosów, to koniecznie letnią albo chłodną najlepiej wodą, żeby domknąć łuski włosów i wtedy te włosy będą bardziej lśniące i zdrowsze. I kolejny trik urodowy, który właśnie widzicie i na niego patrzycie, to są, słuchajcie, rzęsy, doczepiane rzęsy, o których powiedziała mi Karola, ale ich prawie nie widać. Już tłumaczę. Nie jestem największą fanką doczepów takich, wiecie, firan i rzęs do nieba. Nie do końca ja to czuję. Natomiast rozumiem dziewczyny, które je doczepiają, bo to bardzo ułatwia poranny makijaż, skraca ten czas. Wszystko jasne. Ja też lubię, kiedy oko jest ładnie otwarte, szczególnie na zdjęciach, szczególnie na nagraniach. I pomysł z doczepieniem rzęs tylko w zewnętrznych kącikach podsunęła mi właśnie Karola. I to są, słuchajcie, rzęsy za 6 zł Primark, ale takie kępki. I ja dosłownie, bo mam swoje długie rzęsy, mogę doczepić, jak już pomaluję swoje naturalne, dwie, trzy kępki tutaj na zewnątrz. Dzięki temu to oko jest bardziej otwarte, jak widzicie, i lepiej się prezentuje i jest większe. Nie potrzebuję ich doczepiać na całej długości, no bo ja z natury mam długie rzęsy, ale właśnie trzy tu, trzy tu i gotowe i to oko jest bardziej otwarte. Do tego stosuję taki klej, bo to jest najlepszy klej ze wszystkich, Karola tam kiwa głową, Duo się nazywa, i po prostu penseta i jak umaluję swoje rzęsy, to biorę na klej, ciach, przyklejam trzy tu, trzy tu i gotowe, to oko jest otwarte. Ja nie mam takich, wiecie, rzęs, które widać mocno w kamerze, a jednak to oko jest piękniejsze. I na koniec, słuchajcie, takie urodowe polecenie. Kosmetyk, bez którego ja żyć nie mogę, a wcześniej myślałam, że jest kosmetykiem zbędnym, niepotrzebnym, że to jest jakaś fanaberia. Już tłumaczę. Z reguły ten wieczór wygląda tak, że demakijaż wygląda następująco. Płyn micelarny, żel do mycia twarzy, tonik, krem, dziękuję. A ja ten proces demakijażu wydłużyłam o jeden poziom. A mianowicie o taką pielęgnację specjalną, która dodatkowo nawilża moją skórę. I mówimy tutaj o czymś takim, jest to Treatment Lotion, to jest taka specjalna pielęgnacja marki La Mer, bardzo, bardzo ultra wydajny produkt. I ja stosuję go tak. Jak zmyję twarz płynem micelarnym, umyję żelem do mycia twarzy, nałożę tonik, to potem wchodzi właśnie ta specjalna pielęgnacja i ten Płyn, żel, oliwka. Ja nie wiem, wiecie co, to jest taka konsystencja bardzo oleista, ale jednocześnie absolutnie szybko wchłaniająca się. Oleista nie do końca, coś takiego bardzo płynnego, bardzo miłego w dotyku. I robi się to tak, że nie robię to tutaj na skórę, tylko dla Was. Biorę 2-3 krople, jestem od tego uzależniona. I właśnie jak już mam po toniku skórę, tak się robi w ogóle wszystkie kosmetyki La Mer, wklepuję, wtłaczam, nie wklepuję, wtłaczam w ten oto sposób. Teraz będę się trochę świecić i dzięki czemu ja zamykam nawilżenie w skórze. Ta skóra zostaje zmiękczona i nawilżona. I dopiero potem, jak dam chwilę popracować temu kosmetykowi, nakładam serum, nakładam krem pod oczy i nakładam krem na noc. Ogólnie wiele stopni tutaj wyszło z tej mojej pielęgnacji, ale u mnie to idzie bardzo sprawnie. Ale właśnie bez tego kosmetyku ja sobie już życia nie wyobrażam. Treatment Lotion, czyli taki właśnie z tej specjalnej pielęgnacji. Azjatki bez tego żyć nie mogą i ja teraz je rozumiem dlaczego, bo on po prostu sprawia, że moja skóra po umyciu wieczornym i tej tonizacji nie jest ani wysuszona, ani naciągnięta. Nie mam jakiegokolwiek dyskomfortu, bo ten produkt załatwia wszystko. Czasami było tak, że ja nakładałam ten produkt i szłam spać bez kremu, żeby ta skóra sama sobie trochę popracowała i nie budziłam się z jakimś dyskomfortem o poranku, bo on naprawdę zmiękcza i nawilża skórę. Bardzo, bardzo, bardzo wydajny produkt, drogi, ale taki luksus, bo przez ten krok właśnie, przez ten krok w postaci tej pielęgnacji, ja na chwilę wieczorem w tym takim szybkim zmazywaniu tego makijażu zatrzymuję się, tak? Bo ja muszę pomyśleć, żeby ten produkt odpowiednio w skórę wtłoczyć, tak jak robię to teraz. I słuchajcie, już koniec tych moich urodowych polecajek, ale jedna najważniejsza rzecz na sam koniec. Te wszystkie urodowe triki od wewnątrz, od zewnątrz nie będą istotne, jeśli dziewczyny wy nie poznacie dokładnych odcieni kolorów, które pasują waszej skórze. Bo dziewczyny, jeżeli wy będziecie piękne, wypielęgnowane, ale nie będziecie trafiały z odcieniami kolorów blisko skóry, blisko twarzy, które Wam pasują do Waszego typu urody, to zawsze będziecie wyglądały albo na zmęczone, albo na mało rzeźko.
Coś będzie nie tak z tą skórą. Także pamiętajcie o tym, żeby przy skórze twarzy, przy twarzy dawać takie kolory, zakładać takie kolory, w których Wy dobrze się czujecie i widzicie w lustrze, że Wasza cera wygląda korzystniej. To jest taka moja modowa polecajka, którą wielokrotnie już mówiłam, ale ona też właśnie tutaj ją mogę wrzucić do tych urodowych moich poleceń. Także to tyle. Dziękuję pięknie. Jeśli vlog się podobał i któraś z tych polecajek się przydała, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia wkrótce. Pa!